When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting.
szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego, Australia, e, busz. Zobaczcie, moi drodzy, e, te drzewa wszystkie, e, jakie są czarne. Ich kolor jest dlatego taki, ponieważ tutaj wszędzie był, e, był pożar. Kiedy były te pożary właśnie w Australii, to między innymi właśnie ta część Blue Mountains e, została spalona. E, ale zobaczcie, te drzewa się paliły, ale one nie, nie spaliły się do cna, że, że pospadały, tylko że e, po prostu one się paliły, skończyły się palić i one, zobaczcie, wszystkie dalej stoją, no tylko że są po prostu e, czarne. Od pożarów minęło około osiem miesięcy, mm, no i powoli e, na tych czarnych drzewach zaczęły jakieś listeczki rosnąć, e, jak można zobaczyć. A, także tak to tutaj wygląda. E, to jest nasz kemping. Ja spałem dzisiaj w namiocie, e, który zakupiłem specjalnie na e, ten camping właśnie za czternaście dolarów. A zobaczcie tutaj, e, jak e, śpią moi znajomi, którzy takie kempingi robią bardzo często. I właśnie mm, zobaczcie, taki namiocik e, ze stelażem bardzo często można spotkać na samochodzie takim terenowym. E, I zobaczymy tam dalej, jak to wygląda.
Mountains towering again in your mind, aren't they the hardest ones to climb? Darling, look how far we've come, simply by taking it one step at a time.
Mm. I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They sing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Try to catch me howling at the moon.